Wszystko, o czym marzysz, stanie się rzeczywistością, gdy poznasz sekret uczuć, jak ujawnia Neville Goddard. Świadomość jest przyczyną Twojego świata. Stan świadomości, w którym przebywasz, determinuje rodzaj świata, w którym żyjesz. Wiedza o swojej mocy błogosławienia i odczuwania pozwala otworzyć furtkę każdej więzienia, przyjąć każdą manifestację. To właśnie Neville Goddard uczy w tym filmie. Z tego względu oglądaj go do końca. Przed kontynuowaniem proszę kliknij lajka pod tym filmem, aby dotrzeć do jak największej liczby osób. Subskrybuj nasz kanał i aktywuj dzwonek powiadomień, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Pomóż nam wzmocnić kanał, abyśmy mogli dalej przynosić światło do życia innych, tak jak zrobiliśmy to dla Ciebie. Wdzięczność wszystkim. Sekret uczucia lub wezwaniu niewidzialnego do widzialnych stanów pięknie ilustruje historia Izaka błogosławiącego drugiego syna, Jakuba, opierając się wyłącznie na uczuciu, że błogosławi swojemu pierwszemu synowi, Esau. Zapisano, że Izak, starzec i ślepy, poczuł, że wkrótce opuści ten świat i, pragnąc błogosławić swemu pierwszorodziedze, Esau, przed śmiercią, wysłał go na polowanie z obietnicą, że po powrocie z polowania otrzyma błogosławieństwo ojca. Teraz Jakub, pragnienie prawa do pierwszeństwa, czyli prawa poczęcia przez błogosławieństwo ojca, wysłuchał prośby ślepego ojca o mięso z jelenia i obietnicy. Gdy Esau udał się na polowanie, Jakub zabił i przyrządził zajączka z stada swego ojca, nałożył na swoje miękkie ciało skóry, aby dać mu wrażenie puszystego i szorstkiego futerka brata. Następnie oddał ojcu ślepemu Izakowi wyborowo przyrządzony zajączek, który opierał się wyłącznie na swoim wyczuciu dotyku. Izak, opierając się na dotykach i uczuciu, błogosławił Jakuba, myślając, że Esau stoi przed nim. Jakub, młody o delikatnej twarzy, drugi syn, jest twoim pragnieniem lub subiektywnym stanem, nierealizowaną ideą, stanem subiektywnym, odbieranym i odczuwanym, ale niepoznawanym obiektywnie, niewidzianym obiektywnie. Podsumowując, Jakub jest twoim zdefiniowanym celem, Jakubem o delikatnej twarzy lub subiektywnym stanem, który pragnie wcielenia lub prawa do narodzin. Kiedy jest odpowiednio odczuwany lub błogosławiony przez twoją świadomość, kiedy jest odczuwany świadomie i ustanowiony jako rzeczywistość, staje się obiektywny. W ten sposób przewyższa poprzedni, obiektywizowany i szorstki stan. Dwie rzeczy nie mogą zajmować tego samego miejsca jednocześnie. Zatem, gdy niewidzialne staje się widzialne, poprzedni, widzialny stan znika.
Twoja świadomość jest przyczyną Twojego świata. Stan świadomości, w którym się znajdujesz, określa rodzaj świata, w którym żyjesz. Twoje obecne postrzeganie siebie materializuje się jako Twoje otoczenie, a ten stan symbolizowany jest I S O, pierworodnym, owłosionym lub subiektywnie odczuwalnym, reprezentującym to, kim chciałbyś być lub czym chciałbyś posiąść. Symbolizowany jest również Twoim drugim synem, Jakubem, młodym, o gładkiej skórze, jeszcze niewidzialnym, ale odczuwalnym subiektywnie. Jeśli zostanie odpowiednio dotknięty, zastąpi swego brata Esausza, czyli twój aktualny świat. Pamiętaj zawsze o tym, że Izaak, ojciec tych dwóch synów lub stanów, jest niewidomy. Nie widzi swojego syna o gładkiej skórze, Jakuba, jedynie odczuwa, a poprzez uczucie prawdziwie wierzy, że Jakub to subiektywne jest I S O, to obiektywne, to realne. Nie widzisz swojego pragnienia obiektywnie, po prostu odczuwasz je subiektywnie. Nie polowasz w przestrzeni na pożądany stan, tak jak Izaak, siedzisz spokojnie i wysyłasz swojego pierwszego syna na polowanie, odwracając swoją uwagę od twojego obiektywnego świata. W braku obecności twojego pierworodnego syna Esau, zapraszasz pożądany stan, twojego drugiego syna Jakuba, aby przybliżył się i móc poczuć go. Przyjdź tutaj, mój synu, abym mógł poczuć cię. Najpierw uświadom sobie to w swoim bezpośrednim otoczeniu. Następnie przybliż go, aż poczujesz go w swojej bezpośredniej obecności, aby stał się dla ciebie realny i naturalny. Jeśli bowiem dwaj z was się zgodzą na ziemi o czymkolwiek, o co poproszą, to będzie im dane przez Ojca mojego w niebie. Dwaj zgodni to Izaak i Jakub, ty i to, czego pragniesz. Umowa zawierana jest tylko w sensie uczucia. Esau symbolizuje twój aktualny, zmaterializowany świat, niezależnie od tego, czy jest miły, czy nie. Jakub symbolizuje każde pragnienie twego serca. Izaak symbolizuje twoją prawdziwą naturę, z oczami zamkniętymi na aktualny świat, w akcie postrzegania i odczuwania tego, kim chcesz być. Sekretem Izaaka, stanu sensorycznego, jest po prostu akt umysłu oddzielenia odczucia, stanu fizycznego, od tego, co odczuwamy, kim chcielibyśmy być, z zamykanymi obiektywnymi zmysłami. Izaak to zrobił, ty też możesz. Niech stan subiektywny stopniowo staje się realnie odczuwalny, bo wiara, poznanie, wiedza o prawie wyrażania, o prawie, które czyni niewidzialne widzialne, to nie dość. Musi ono zostać zastosowane.
Oto zaś sposób takiego zastosowania. Po pierwsze, wyślij swojego pierwszego syna, Esausza, czyli swój aktualny świat lub problem zmaterializowany, na polowanie. Po prostu zamknij oczy i odwróć swoją uwagę od obiektywnych ograniczeń. W miarę jak zmysły oddalają się od twojego świata fizycznego, on znika z twojej świadomości, czy wychodzi na polowanie. Po drugie, z oczami wciąż zamkniętymi i uwagą oderwaną od otaczającego świata, stale wyznaczaj naturalny czas i miejsce spełnienia twojego pragnienia. Zamykając swoje zewnętrzne zmysły z obecnego otoczenia, możesz postrzegać i odczuwać rzeczywistość dowolnego punktu w czasie lub przestrzeni, ponieważ oba są psychologiczne i można je tworzyć wedle woli. Niezbędne jest, aby naturalny stan czasu i przestrzeni Jakuba, czyli naturalny czas i miejsce, w którym spełni się Twoje pragnienie, został wcześniej ustalony w Twojej świadomości. Jeśli to niedziela w dniu, w którym ma nastąpić spełnienie pragnienia, to właśnie niedzielę należy utrwalić w świadomości. Teraz po prostu zacznij czuć, że jest niedziela, aż poczucie spokoju i naturalności niedzieli ugruntuje się świadomie. Masz dobrze określone skojarzenia z dniami, tygodniami, miesiącami i porami roku. Wiele razy mówiłeś, dziś podobnie jak niedziela, poniedziałek, sobota lub to wygląda jak wiosna, lato, jesień lub zima. To powinno cię przekonać, że posiadasz wyraźne i świadome wrażenia powiązane z dniami, tygodniami i porami roku. Dlatego właśnie dzięki tym skojarzeniom możesz wybrać dowolny pożądany moment, przypominając sobie skojarzone z nim świadome wrażenie. Możesz stworzyć subiektywną rzeczywistość tego momentu. Zrób to samo ze spacem. Jeśli pomieszczenie, w którym się znajdujesz, nie jest tym, gdzie pożądana rzecz byłaby naturalnie umiejscowiona lub zrealizowana, poczuj się siedząc w tym pomieszczeniu lub miejscu, gdzie byłoby to naturalne. Skoncentruj się świadomie na tym wrażeniu czasu i miejsca przed rozpoczęciem działania, polegającego na odczuciu i doświadczaniu bliskości, rzeczywistości i posiadania pożądanej rzeczy. Niezależnie od tego, czy pożądane miejsce jest dziesięć tysięcy mil dalej, czy tuż obok ciebie, musisz wpisać w swoje świadome myślenie fakt, że dokładnie tam, gdzie siedzisz, jest to pożądane miejsce. Nie odbywasz podróży mentalnej, spokojnie siedzisz tam, gdzie jesteś i sprawiasz, że być tam jest rzeczywistością. Zamknij oczy i poczuj, że to samo miejsce, w którym siedzisz, jest pożądanym miejscem. Poczuj i zrealizuj rzeczywistość tego, aż będziesz świadomie przekonany o tym fakcie, ponieważ twoje pojęcie tego faktu opiera się wyłącznie na twojej subiektywnej percepcji.
W trzecim miejscu, w braku Esausza, problem, a wraz z nim naturalny bieg czasu i przestrzeni, zaprasza Jakuba rozwiązanie do przybycia i wypełnienia tego miejsca. Zachęcam Cię do wzajemnego posadzenia brata w swojej wyobraźni. Spróbuj zobaczyć tę pożądaną rzecz. Jeśli nie możesz jej wizualizować, poczuj jej ogólny zarys. Pozbądź się jej i następnie przyciągnij mentalnie bliżej siebie. Powiedz, przyjdź, mój syne człowieku, abym mógł cię poczuć. Poczuj bliskość tego, poczuj jego obecność w natychmiastowej przestrzeni, poczuj jego rzeczywistość i trwałość. Poczuj i zobacz go umieszczony naturalnie w pomieszczeniu, w którym siedzisz. Poczuj emocje prawdziwego osiągnięcia i radość posiadania. Teraz otwórz oczy. To przywraca cię do świata obiektywnego. Świat działa poprzez działanie uczuciowo postrzegane. Twój owłosiony syn, Esausz, powrócił z polowania, a jego sama obecność mówi ci, że zostałeś oszukany przez swojego syna o miękkiej skórze, Jakuba, czyli subiektywnej wrażeniu psychologicznym. Ale tak jak Izaak, którego zaufanie opierało się na znajomości tej niezmiennej zasady, ty też powiesz: zadbałem o ciebie, Panie, i wszystkich twoich braci, dając ich jako służbę. Oznacza to, że nawet jeśli twoje problemy mogą wydawać się stałe i realne, poczułeś tak rzeczywisty stan psychologiczny, aby odczuć emocje tej rzeczywistości. Doświadczyłeś sekretu tworzenia, ponieważ poczułeś realność tego subiektywnego. Ukształtowałeś określony stan psychologiczny, który, pomimo wszelkiej opozycji lub poprzedniego doświadczenia, zmaterializuje się, wypełniając tym samym imię Jakuba, zastępcę. Oto kilka praktycznych przykładów tego dramatu. Po pierwsze, błogosławieństwo lub dokonanie czegoś realnego. Usiądź w swoim salonie i wybierz mebel, dywan lub lampę, którą chciałbyś mieć w tej konkretnej pomieszczeniu. Spojrzyj na to miejsce w pokoju, gdzie chciałbyś go umieścić i powiedz, gdybym go miał. Zamknij oczy i pozwól, by wszystko, co obecnie zajmuje to miejsce w pokoju, zniknęło w twojej wyobraźni. Odczuwaj tę przestrzeń jako pusty obszar, tam absolutnie nic nie ma. Teraz zacznij wypełniać ten obszar wymarzonymi meblami. Czuj, że je posiadasz w tej samej